Cześć, witam serdecznie. Jesteśmy na wysokości tysiąca sześćdziesięciu metrów. Tam w dali na dole widać nasze obozowisko w postaci dwóch namiotów. Nie wiem, czy to dobrze będzie widoczne, jeden niebieski, jeden zielony, które znajdują się na wysokości pięciuset sześćdziesięciu metrów. A my staramy się dojść do szczytu, który jest około tysiąca stu, troszeczkę więcej, powyżej tysiąca stu metrów. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Jest siedemnastego października dwa tysiące piętnastego roku. Przypominam, jesteśmy w Norwegii. Do zobaczenia w następnym odcinku.